Witam Was serdecznie na kolejnym nagraniu serii Pożegnanie z architekturą. Dziś chciałem Wam zaprezentować pewien projekt, który stworzyłem ładnych parę lat temu i nazwałem go Wooden Box House. I jest to taki, w moim odczuciu, modelowy przykład projektowania w mieście. Ale o co chodzi i jak to wszystko wyszło w praniu, dowiecie się za kilka minut. O co chodzi? Tak wygląda działka, którą zastałem, tak? Jest to przykładowa działka, którą sobie wybrałem drogą taką, powiedzmy, losową i co pierwsze mi się rzuciło w oczy? Na pewno budownictwo dookoła, które było z drewna, które miało dachy jedno- lub dwuspadowe, więc pomyślałem, ok, w porządku, będę projektował dom, który będzie z jedno- lub dwuspadowym dachem oraz będzie drewniany. To jedno takie moje główne założenie. Kolejne to takie, aby w pełni wykorzystać tą działkę, tak? Bo tutaj na tej grafice widzimy, że domek jest wysunięty do ulicy i tak naprawdę nie ma ani wjazdu, a ta część jest niewygospodarowana, tak? Tutaj mamy pomieszczenie gospodarcze i tyle. Chciałem, żeby ten domek zawierał też miejsce na samochód oraz, jak już wspomniałem, był bardziej użytkowy względem tej działki. I taka ostatnia taka myśl, aby delikatnie się wygrodzić względem sąsiadów. Ale dobrze. Pierwsza rzecz, którą zrobiłem tworząc ten projekt, no to podzieliłem taką bryłę kubiczną na dwie części. I jedną z nich, proszę spojrzeć, obróciłem o 90 stopni, tak? Dzięki temu mamy tutaj taki wjazd, miejsce na wjazd, wejście i miejsce na wjazd, a z drugiej strony, proszę spojrzeć, ta bryła lekko się wysunęła w tą stronę, tak? Więc wygospodarowałem tę część działki, tak, do użytku własnego. Ok, przejdźmy dalej. Co następne? A następne, jak już tak stworzyłem tą część, no to bryła tutaj podniosła się do góry, a tutaj lekko w dół. Jak tutaj poszła lekko w dół, to tutaj powstał tak podjazd pod dom. Lekko zagłębiony jest w ziemi, tak, o te, powiedzmy do tego metra. I tutaj pojawiło się pomieszczenie gospodarcze, tak? Taka stworzyła się kompozycja, bryła, bryła i tutaj na samym końcu bryła. No dobrze, to co było następne? A następne było wyoblenie, tak? Powstały takie wyoblone takie krawędzie, które według mojego odczucia nadają tym dosyć takim, powiedzmy, ciężkim bryłom lekkości, tak? Już ta cała forma nie jest taka agresywna, jest po prostu lekka, tak? Jest bardziej przyjazna dla oka no i dobrze, i co dalej? I co dalej? Jakie są kolejne etapy mojego projektowania? Ano, jak już wspomniałem, dach ściąłem, tak? Po tej stronie tutaj i tutaj dach został ścięty. Kolejna rzecz to dostawienie bryły kolejnej i zadaszenie tej części gospodarczej. I tak naprawdę to koniec. To koniec. Cały projekt został skończony. Część gospodarcza, część mieszkalna. Podjeżdżamy pod bryłę. W tym miejscu wchodzimy do środka. Mamy część kuchenną, część salonu z sypialnią, która jest ulokowana tutaj wyżej. I tak się prezentują wizualizacje już. Tak to wszystko wygląda w takiej formie bardziej, powiedziałbym, rzeczywistej, tak? Choć projekt, wiadomo, nigdy nie powstał i prawdopodobnie nie powstanie, ale tak by mógł się przedstawiać od strony widoku z ulicy. I tutaj mamy widok z lotu ptaka. Możecie zauważyć, że delikatnie gdzieś tam jest ta zachowana taka tendencja, żeby się wygrodzić od sąsiada, tak? Bo budynek jakby no, odwraca się od sąsiednich działek i otwiera się na przestrzeń do strony ulicy i tutaj na tą przestrzeń ogrodową. Jak widać, chciałem wykorzystać i myślę, że wykorzystałem w pełni tą działkę, która naprawdę była no niewielka, bo to jest jakieś 10 metrów na 20 kilka, to jest naprawdę niewiele. No i tak jak mówiłem, moje założenie było takie, aby stworzyć modelowy przykład tego, jak można projektować w mieście z uwzględnieniem tych wszystkich takich cech charakterystycznych naszych budynków, naszych domów, czyli drewno, czyli dachy dwuspadowe czy jednospadowe, do których się przyzwyczailiśmy i które chyba bardziej preferujemy niż dachy płaskie, chociaż też i występują tak w naszym otoczeniu, jak stare na przykład domy kostki. No tak więc tak to by się przedstawiało z lotu ptaka, a tutaj mamy kolejne ujęcie od strony ulicy. Tak jak wspomniałem już wielokrotnie, jest ten wjazd pod budynek. W tej części mniej więcej wchodzimy. No i mamy część sypialni, kuchni. Zresztą to będzie widać na rzucie, który tutaj właśnie prezentuję. Pewnie dziś, gdybym do tego podszedł, no to wystąpiłyby pewne zmiany, tak, w projekcie. No, być może coś bym poprawił, ale stwierdziłem, że pokażę ten rzut, bo sama koncepcja jest według mnie ciekawa, niebanalna, dająca pewną rozwiązanie i pewną taką myśl, tak, przewodnią temu wszystkiemu. No i jak jeszcze raz, tak, powtórzę się, wjazd, wejście od tej strony, bez wiatrołapu i mamy część salonową. Tutaj jest taki blat, bym powiedział, kuchnia, łazienka, jakieś pomieszczenie gospodarcze, tu kolejne pomieszczenie gospodarcze z jakąś ławką, jakimś stołem i mamy schody, tak, na górę, na takie półpiętro bym powiedział, gdzie jest sypialnia. Tak więc możecie zauważyć, że ten projekt trochę jest tak odsunięty, tak wygrodzony z tej strony i z tej strony. On się odsuwa od sąsiadów, tak? Bo zobaczcie, tutaj z tej strony nie ma okien, z tej strony też brakuje okien. Ten projekt, on się tak trochę, jest taki trochę wycofany względem środka, tak? Bo wszystko się zaczyna w środku, on się jakby tak do środka jest, można powiedzieć, projektowane. Tak, takie są moje odczucia po tym wszystkim, co zobaczyłem i jak to po czasie widzę. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o cały projekt, cały pomysł. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Was zaciekawiłem, zainspirowałem i do usłyszenia w następnym odcinku. Na koniec jeszcze mała reklama. Z mojej strony to będzie wszystko. Dziękuję i pozdrawiam. Cześć.